Nie musi być nic wielkiego. Skrzynka, worek z cebulką, trochę ziemi i szczypiorek będzie raz dwa. Przy okazji powiem tak, te skrzynki zaczęły być dla mnie trochę uzależniające i wciągające. Dobudowałem jeszcze jedną, tylko że na tą ostatnią zabrakło mi zrębki, więc po prostu użyłem trawy tutaj z ogródka po wertykulacji, bo tak postanowiłem zrobić wertykulację wcześniej, nie czekać do kwietnia, gdyż pogoda sugeruje, że nie ma to najmniejszego sensu. Przy okazji, w związku z tym, że nie szlajam się po sklepach i siedzę w domu, wybrałem dzisiaj tutaj stąd resztkę ziemi. To znaczy resztkę ziemi, tego co tutaj próchniało na wierzchu. To był taki mój dziki kompostownik. Wybrałem wszystkie te liście, tą zrębkę, która tu była, troszkę ziemi. Posadziłem sobie jedną yy, porzeczkę. Natomiast wszystko to trafiło do tej ostatniej skrzynki, yy, która jest teraz zaściółkowana właśnie tą trawą. Zobaczymy, jak tam sobie będzie rosło. Miałem jeszcze półtora kubka obornika granulowanego. To też go tam rozrzuciłem po wierzchu. Niech to sobie no, wszystko pracuje. Natomiast no, nie mam zupełnie ziemi do doniczek. Muszę uzupełnić. Naliczyłem przynajmniej osiemnaście dziewiętnaście doniczek od piętnastu do dwudziestu pięciu litrów, trzydziestu nawet jedna jest. Więc trochę tej ziemi trzeba. Tutaj już muszę się pokusić niestety o zakup w workach, ale jeszcze czekam, bo no właśnie, żeby nie jeździć po tych sklepach, wstrzymuję się, może akurat będzie ktoś jeździł i sprzedawał workowaną ziemię, obornik i tak dalej. Wtedy sobie po prostu od nich kupię dziesięć worków, gdzieś tam zładuję na podjeździe i będzie czekało. Przy okazji powysiewałem tutaj już pietruszkę naciową w dwóch miejscach. Niech sobie rośnie, rozrasta się. Tutaj ta ma chyba trzy lata już i tak niewiele jest, jeszcze to jest przydeptywana, więc po prostu jest potrzebne nowe źródełko. Czosnki słoniowe w donicy jakoś tam sobie radzą. Jednak ten, który jest w gruncie, ma znacznie grubszą tą łodyżkę. Tutaj wschodzi cebula siedmiolatka. Na ogródku ją również posiałem, nawet już dobrze nie pamiętam gdzie. No ale posiałem, niech sobie rośnie. Czosnek słoniowy z domu przesadziłem tutaj. Cebula, to chyba była ta globo, ale też pewności nie mam. Jest w... No, puszcza szczypiorek, ale nie wygląda jakoś imponująco, zobaczymy. Powschodziło troszkę rzodkiewki, wysiałem kolejną partię. Jak widać, szczypiorek w szklarni tutaj też ładnie wystartował. Te kilka e, sztuk po prostu będzie na czarną godzinę. Szklarnia mniej więcej przynajmniej ogarnięta, uprzątnięta. Tutaj ten torf kwaśny rozsypany, aby troszeczkę obniżyć T P H.
Nie wiem pokazać. O, tutaj jest. Szponczki się pojawiają na figowcu. No nie wiem, co to jest za odmiana. Tutaj nie ma nic. Figowiec pospolity. Być może się uda i faktycznie doczekamy się kiedyś własnych fig w ogródku. Póki co natomiast no, przezimował na tarasie. Aktualnie jest w szklarni. Myślę, że w tym roku po prostu stworzymy mu miejsce tutaj gdzieś na ogródku, tak aby było tego. Możesz to zostawić i odejść od tego? Wodę do oczka dolewam. I już, już się tam dzieje. Pszczółki sobie latają, zapylają morele. Brzoskwinia też już widać będzie kwitła lada dzień, a dziś w nocy zapowiadają chłód, przymrozek i przez najbliższe, najbliższy tydzień ochłodzenie, trochę lipa. Jeszcze chciałem zobaczyć tutaj do inspektu, co się dzieje. O, proszę bardzo. Roszponka powschodziła. To widać. Cebula też puszcza. No i troszkę chwastów. Niestety, no, rozrzucenie tego kompostu obornika jest tym opłacone. Tutaj powoli to wyrywam, ale to też schodzi kupa czasu. Natomiast chyba tutaj te grządki zaściółkuję kartonem, aby pozbyć się delikatnie tych chwastów. Mam tam takie płachty duże, które trzymam na czarną godzinę, ale chyba je zniosą z poddasza i tutaj właśnie przykryję tą część. Ewentualnie czarną folią też fajnie. Po prostu jakby przyszły jakieś gorące dni, to utłuczę mi te chwasty. Tutaj to już w ogóle nie wiem, co mam zrobić z tym. Choć powiem szczerze, czasami jak zostaje gorąca woda po ziemniakach czy po czymś takim, wylewam i w tym miejscu już później mi te chwasty tak nie rosną. Najszybsza, e, chyba najszybszy i najbardziej ekologiczny sposób, jeśli chodzi, a jeszcze dodatkowo nawozi glebę. To już w ogóle super. Natomiast, tak jak mówię, cztery grządki na ciepłolubne warzywa są przygotowane. Tutaj będą doniczki i tutaj częściowo przynajmniej ustawione. Taras został zadaszony, nie pokazuję, bo tam pranie wszystko wisi, jest nie najciekawiej. <laughs> Ale tutaj jest taras już zadaszony, więc nie bardzo jest sens na nim mi ustawiać doniczek. Może tu z przodu jedynie kilka jeszcze sztuk gdzieś wejdzie. Ewentualnie może gdzieś postawię tutaj przy zjeżdżalni ze trzy krzaki z pomidorami, aby dzieci miały bliżej. No i też, żeby ładnie to wyglądało zielono, bo jednak tego zielonego koloru na tarasie mi bardzo brakuje. Coś by się tutaj zdało zrobić, jakąś taką właśnie doniczkę, nie wiem, stelaż na pnącze. Nie mam jeszcze pomysłu.
Jeszcze nie startuje paulownia, natomiast walnąłem przeciwdeszczowe przykrycie na taras, tak aby ta woda nie leciała tutaj już na te, del-, na te belki, na te deski. To troszeczkę sprawi, że będą dłużej żyły. No a ogródek prezentuje się tak jak widać. Oczko zostało posprzątane. Tutaj Kajtek robi instalację artystyczną z wiaderka po farbie. Natomiast wysypał kubek płatków owsianych, więc rybki trochę wariują. Woda się z, bardzo mętna zrobiła. Do niedawna chodziła pompka, która przelewała, ale w związku z tym, że dolewaliśmy wodę, jakoś zapomniałem to uruchomić dwa dni temu i tak sobie kwitnie. Pokażę Wam. Postanowiłem zrobić taki dolewacz cykliczny z pompki. Zbudowałem sobie takie ustrojstwo na gotowym układzie, który uruchamia mi na określony czas pompkę, co określony czas, bym to tak powiedział. Tu aktualnie jest ustawione, że minutę nalewa wody, sześć minut przerwy. Chodzi o to, żeby nie nadwyrężać tej studzienki i tej pompki. Jest wszystko tutaj jeszcze do ogarnięcia, bo część traw chciałbym wytępić. Tam jest jeszcze jeden mój rabarbar, który muszę przesadzić. No i to trzeba się za to zabrać. Podsypałem tutaj jakiś nawóz w kuleczkach dla tuj, aby miały, bo niestety, ale tutaj ziemia na tej skarpie jest mega jałowa, bo jest to piasek wykopany tutaj z tego dołu. No i te wszystkie roślinki typu, o właśnie się uruchomiła pompka, te wszystkie roślinki typu miskanty bardzo kradną te składniki odżywcze, odżywcze, co widać po tujkach, które są dużo słabsze. Ja wiem, że tujki są aktualnie na cenzurowanym, ale ja się tym tak bardzo nie przejmuję. Nie wiem czemu, ale odnoszę wrażenie, że jest to takie sztuczne nakręcanie po prostu afery na nie. I to by było chyba na razie na tyle. Drzewka się też już szykują, wszystkie pączki dostają. Cześć, na razie i miłego popołudnia.